Cześć, z tej strony Dritter. Jesteśmy na mapce O co tutaj chodzi z minecraftmapy.pl. Następnym odcinkiem będzie survival i mapki na razie odstawię trochę na bok i pokręcę tą serię survival, może tylko do endu, zobaczymy, jak tam przyjmie się ta seria. Teraz sobie przeczytamy zostawiamy łapkę w górę i subskrypcję zostawcie. Przeczytamy sobie regulamin. Na mapie są SA 4 easter eggi, graj na normalnym, zasięg renderowania 8-10, graj na game mode 2 mam. Kolorowe są klikalne. Nie używaj komend. Czas budowy 3 miesiące. Polecamy Optifine, aby gra była płynniejsza. Teksty na czacie w to opcje wpływają one na twoją grę. Może włączyć niektóre animacje, aby polepszyć wydajność. Nie spamuj, bo popsujesz. Popsułem? Nie, chyba tak. Tu są miejsca, tu jest miejsce rozmów. O co chodzi? Spawn. O, jestem. Fabuła. Nagle budzisz się na statku, który okazuje się być statkiem pirackim. Nie pamiętasz, co się przedtem działo? Nie potrafisz wrócić do domu, musisz szukać pomocy. Start, informacje. A tu byliśmy. Fabuła, start, informacje, twórcy. Twórcy pozdrawiam Maxa 2109 i Super RK. Testerzy Zoja 28 i XADLOLOLOLOLOL. Dobra, to startujemy. Ty, aj, moja głowa, gdzie jestem? Nic nie pamiętam. Chyba to statek piracki, powinien go przeszukać. Czemu nie mogę iść? Albo jestem w pajęczynie? Nie. Jeszcze tego brakowało. O. Okej. Tu jest miecz. Miecz Majtka, dobra, ja przedtem się nic na start. Ale ładnie to ktoś zbudował. Na survivalu też spróbuję coś ładnie zbudować. Mi się zdaje, że uda mi się. Pociągnie gniazdo. Jestem geniuszem. Obejdźmy to dookoła wpierw, żeby zobaczyć, coś nie jest tutaj jakaś pułapka czy coś. Tu jest skrzynia, trap chest, słownik i moneta.
A, słownik nic. Bierzemy dwie łódki, albo dobra, wszystkie bierzemy, czemu by nie. Teraz otwieramy to i wbijamy z mieczem. Okej. Nic tu nie ma, mogę iść spać. Nie, dobra. Chyba gra nie każe iść spać. Teraz to sobie wypłyniemy tą łódką na ląd. Jezu, kolar, nie byłem na dole. Nie. Idziemy teraz na dół. Mam nadzieję, że widzimy. A, dobra, są drabinki. Są łóżka. Super te armaty. O, tam są jakiś magazyn. Więcej monet. No to weźmiemy, jak będziemy to na wyspie. To może nam się przydać takie monety. Każda moneta się liczy, bo nie wiem, ile ona jest warta w tej grze. Znaczy w tej mapce. Albo ona jest tam nad deską. Dwie monety. Jedna. Już mam 11, jesteśmy chyba bogaci. Jeszcze tu jest schowana. O, tu jest dużo monet. 17 monet mamy. Tutaj nie da się, tu się da. Teraz idziemy tu. I tu jest kibelek. Okej, teraz wychodzimy z tego statku i płyniemy na ląd. O, to jest ta deska, nie wiem do czego, jak to się nazywa. Aha, okej, to sobie popłyniemy tam do wieży. Bo ta wieża mnie zaciekawiła. Albo wpierw tam. Ja nie umiem pływać łódką, sorry. Nigdy nie ćwiczyłem za bardzo. Co tam jest? A, statek, myślałem, że to gast. Znaczy no ktoś zbudował gasta, bo wiem, że tak normalnie by nie powinno być tu gasta. Dobra, to co ja sobie przepłynę. Nic tu ciekawego nie ma. Tam jest królik. I syn latarnika. Siema. Witaj, gdzie jest twój ojciec? Na górze, dziękuję, proszę. Miły ziomek, ale im jeszcze ograbię tutaj to. Ciekawe, czy coś mają. Nie wypada, ale czemu by nie. Teraz będziemy wchodzić 20 lat na tą latarnię, bo latarnie są normalnie wysokie w real life. A ja nie umiem chodzić jeszcze, ten jest problem. Są jakieś cieńsze schody. O. Tu jest skrzynka. Biorę to, bo jedzenie może się przydać. Mam nadzieję, że nie umrę z głodu.
Tu jest skrzynka, tu jest torch, to ja biorę torcha. Idę, idę, zaraz spadnę jak znam życie. O, latarnik. Dzień dobry panu, zaiste... Co? Dzień dobry panu, zaiste dobry to dzień. Mógłby mi pan pomóc? O co chodzi? Obudziłem się przywiązany do masztu na statku pirackim, to niedaleko lądu. Niestety nie pamiętam, poza tym, że dostałem w głowę. To jak mam ci pomóc? Mógłby mi powiedzieć, jak dostanę się do jakiegoś większego miasta? Może tam znajdę jakiś dokument lub wiadomość, skąd wypłynęli piraci? Do miasta idź drogą na południe, wiadomość poszukaj w archiwum portu. Chciałem jeszcze cię poprosić o przyniesienie mi notatki od Jacoba. <laughs> Pozdrawiam Fortnite. Z oazy na drodze, zgadza się? Oczywiście, nie mam czasu. O, teraz mam wybrać. Notatkę od Jacoba. Archiwum portu. No jak trzeba wchodzić. To ja zrobię cięcie, jak tu będę wchodził, okej. Oczywiście. Misja, przynieś notatkę. Wracaj szybko, oczywiście zaraz przyniosę notatkę. To poczęstuję cię jeszcze rybą. Jest tu coś takiego? Easter egg czy coś? To przejdźmy to jakoś szybciej, spróbujmy spaść. O. Ała. Zjem rybkę. Weźmiemy tego list od tego Jacoba. Może coś dostaniemy fajnego. Albo znajdziemy, przynajmniej. Jest obok Jacoba jakimś przy porcie, co? Poszukaj. Przyniesie. Z oazy po drodze, spoko. To jest oaza? Zombie. Nie. No fajty. Jeszcze pająk. Co to za broń? Jaki to ma? Ej, bo ja zginę. No easy. Trzy serduszka. Knockback 2 tylko. No co? O Jezus! Nie spodziewałem się. O. Ale ta woda jest dziwna teraz. Pyk! Nie ma typa. Weźmiemy tą strzałę, może nam się przyda. Jakiś łuk czy coś? Kocham łuk. Nie pogardziłbym. Enderman. Lecimy na Endermana? Dobra, nie.
Dobra. Kupiec piekarz. Larger chest locket. Kupiec robot rolnik. Wszystkie będą zamknięte. Kopiec górnik. Nie, oddawaj to! Nie! Ała. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie. Proszę, żeby tu coś było. Andezyt. Chleb. Moneta. Pójdźmy spać, nie. Zabijemy go w końcu. Trochę to zajmie, bo ukradł mi ten kupiec ten miecz, no. Jezu, chyba nie, przesadzili. I to grubo. Nie da się tak bić. Kurczę, blaszka, no. Tego to się nikt nie spodziewał. No dawaj. No idźcie stąd. Ha, zginął. Dzień się robi. A go fajnie jakby spodnie wydropnął. Lamus. Nie dogonisz mnie. Tego tu się nie spodziewałem. Oh shit. Archiwisto, obroń mnie. O nie. Czy to jest jakiś ciężki survival, że nic nie mam? To jest oaza chyba. Tak daleko. A jestem tam. Ja bym chciał... O Jezu, ale to... Nie! Zginę. Nie ma tak łatwo. Jeszcze się walęła. Uciekamy stąd. Nie mam szans, żeby przeżyć. Ała, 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 ała.
To jest hardcore. Jak znam życie, dla was to nie będzie hardcore, ale dla mnie to jest hardcore. Jeśli tu wjechać na ten statek, to wygląda jak zwiedzanie mapki, a nie granie w mapkę, bo jak tam wyjdę, to zginę zaraz. Ojeju. Węgiel, survival. Wiecie co? Chyba na to będzie z tego <laughs> odcinka, którego znowu nie przyszedłem mapki, bo nie umiem. Tylko pójdziemy jeszcze do tej łodzi, sprawdźmy. Może tam coś potoczy się sytuacja, bo na razie bym umarł. Bosman. Nic. Jakieś zapasy mają chyba większe niż na moim, znaczy na nie moim statku. No to jak chcecie zobaczyć jakaś tą mapkę, to ja mam podejście do tego linka i może wy ją przejdziecie, bo ja tam zginę, jak następna noc przejdzie. Więc cześć, cześć, do zobaczenia, pa. Zostawcie łapkę w górę.